Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, VIP MMA, trójeczka. Jest ze mną jeden z zawodników, Ken. Cześć, witam serdecznie.
Cześć.
I jak samopoczucie przed walką? Tuż, tuż, tuż.
Powiem Ci szczerze, że bardzo dobrze. Myślałem, że będę się stresował jakoś bardziej. Może ten stres przyjdzie tuż przed samą walką, ale dzisiaj w ogóle mam taki luz w sobie. Trasa tutaj mnie wystarczająco zdenerwowała, więc konferencja nie jest w stanie wywrzeć na mnie jakiegoś większego wrażenia.
Mhm. A powiedz mi, jak treningi? Ostro trenujesz?
Trenuję ostro, przykładałem się do tego, przykładam się nadal. No więc no na pewno postaram się dać z siebie wszystko, żeby pokazać to, czego się nauczyłem do tej pory. Na pewno czuję się pewniej, czuję się lepiej niż to, co było na początku. Jak też porównuję siebie z trenerami, to jak ćwiczyłem na początku, a to jak ćwiczę teraz, no to po prostu mamy z tego niezłą pompę na treningach.
No dobrze, wchodząc, powiedz mi na pierwszy twój trening, jakie miałeś oczekiwania i jak wyglądała rzeczywistość? Jak wyglądały twoje pierwsze treningi?
To znaczy, przede wszystkim nie umiałem boksować, nie umiałem kopać, w ogóle nie umiałem ćwiczyć, podnosiłem bardzo małe ciężary. No i co? No i myślałem, że zostanę taki oszczędzony, nie? Ale no, dawali mi nieźle w kość, dawali mi niezły wycisk, zresztą nadal dają. Na początku były ogromne zakwasy, teraz już one są mniejsze. No i wiadomo, że gdzieś ta siła z tygodnia na tydzień rośnie, czy też ta moc uderzenia i tak dalej, więc naprawdę jest dobrze.
Mhm. Chciałam zapytać się, czy załapałeś bakcyla, czy spodobało ci się MMA?
Spodobało mi się, aczkolwiek no, myślę, że profesjonalnym zawodnikiem MMA nigdy nie będę.
Ale będziesz trenował dalej po walce?
Będę trenował dalej po walce na pewno. Ogólnie zamierzam pracować nad swoim ciałem, ponieważ jedno to jest MMA, to co wiadomo teraz robimy i do czego się przygotowujemy, ale drugie to jest na pewno zmiana w mojej sylwetce, zmiana w moim ciele. Jest zauważalna różnica, w końcu nie jestem takim wysuszonym patykiem, jakim byłem. Kiedyś wydawało mi się, że to jest piękne, a teraz jak patrzę na swoje stare zdjęcia i relacje, to sobie myślę, okej, to nie było fajne.
Mhm. Czyli to są plusy, tak? Jakie jeszcze są plusy wynikające z tego, że zacząłeś trenować MMA?
Na pewno mam dużo więcej energii, dużo więcej siły. Wstaję o takich normalnych porach, ale to też przez to, że nie pracuję teraz w nocy, więc trochę ten system w ogóle taki mojego życia się zmienił, ale też dzięki temu jestem w stanie zrobić więcej w ciągu dnia niż to, co robiłem do tej pory, więc no jest sporo plusów. Myślałem, że będą same minusy, ale tu jednak zmieniło się.
A minusy są jakieś?
No, na pewno często zdarza się przetrenowanie, mało czasu takiego prywatnego. No i gdzieś tam no, tęsknię za tym, tak? No na pewno brakuje mi jakichś tam różnych moich współprac i tak dalej, które musiałem ograniczyć, ale jeszcze chwila, no i...
Wiem, że jesteś wróżbitem, stawiasz tarota. Stawiałeś sobie tarota ze względu na walkę.
No nie, <laughs> nie stawiałem sobie tarota, no bo to wiadomo, że jakby nigdy nie powinno się gdzieś tam przesądzać wyniku, no bo to tak samo jakbyśmy sobie stawiali na to, wiesz, czy wygramy szóstkę w totka, czy nie, nie? To jest na podobnej zasadzie. No ale wiadomo, że nawet jakby ktoś mi postawił, czy ja sobie i wynik by wyszedł taki albo taki, no to ja bym się tym zasugerował. Nie chcę się tym absolutnie sugerować. Dam z siebie wszystko, dam z siebie to, czego się nauczyłem, czego nauczyli mnie moi trenerzy, bo uważam, że mam jednych z najlepszych, jeżeli nie najlepszych w Polsce. Więc no, myślę, że moja przeciwniczka może się mnie bać.
A co twoi trenerzy uważają o tej walce?
Dla nich jest to okej. Nie rozumiem tej sensacji wokół tego, że jest to walka kobiety z mężczyzną. Zresztą, no jak widać, mamy jeszcze drugą taką walkę. Tak się złożyło. Jeżeli takie walki były już na świecie, może była jedna, no słyszałem do tej pory o jednej, no ale była, no to dlaczego ma tego nie być u nas? No i przede wszystkim nikt nie stał, jak ja to mówię, ze spluwą przy naszych głowach i nie zmusił nas do tej walki. Moja to była świadoma decyzja, że ja się na tę walkę zgodziłem, tak samo mojej rywalki, więc dlaczego nie?
Mhm. Moim zdaniem też często się zdarza, że kobiety walczą z mężczyznami. Jeżeli nie na pięści, to potrafią w inny sposób ale jest wielu mężczyzn i chwała im za to, którzy uważają, że kobiety jednak nie uderzą. Jak ty do tego podchodzisz?
To znaczy, wiesz, tutaj nie ma takiej sytuacji, że nie wiem, gdzieś się pokłóciliśmy i nagle ja podchodzę do niej i sprzedaję uderzenie w twarz, ani nie wiem, nie spotykamy jej na ulicy i mi się nie spodobała i zostaje przeze mnie gdzieś tam obłożona ciosami, tylko no jest to MMA, jest to walka.
Traktujesz to jako sportowy aspekt po prostu, tak?
Tak, dokładnie. Traktuję to jako sportowy aspekt i naprawdę nie widzę w tym nic złego. No trudno, no tak samo jak ona mnie może uderzyć, tak samo mogę ja ją uderzyć. Zresztą nie rozumiem tego, dlaczego, nie wiem, kobieta może uderzyć mężczyznę, a mężczyzna kobiety nie. Mamy równouprawnienie, idźmy, no, z duchem czasu.
<laughs> No nie, ja nie podzielam tego zdania. Oczywiście nie, mężczyźni nie powinni bić kobiet. Kobiety są piękne, delikatne, subtelne i mężczyźni powinni bronić kobiety, bo mają jednak, są stworzeni do tego, tak?
Mężczyźni też.
Tak naprawdę, ale jeżeli chodzi o sport, to rzeczywiście ten aspekt jak najbardziej jestem za, żeby kobiety i sparują z mężczyznami, no tam wymieniają się ciosami, prawda? I stąd pewnie zapewne też twoja decyzja. Dobrze mówię?
Tak, dokładnie. No ja oczywiście sobie żartowałem z tymi tam wszystkimi akcjami, nie? Żeby nie było. Ale właśnie podchodzę do tego czysto sportowo i tak ma być. No myślę, że tych walk będzie teraz coraz więcej. Myślę, że Federacja MMA VIP to otworzy i myślę, że za moment inne federacje też te pomysły podkradną, także jestem pewny, że na przestrzeni kilku najbliższych miesięcy zobaczymy też takie walki w innych federacjach.
Mhm. Powiedz mi, kolejne już masz kolejnych rywali przygotowanych na kolejne edycje?
Mam pewne pomysły, na pewno będzie trzeba je przedyskutować. Nie powiem absolutnie kogo, no bo nie mogę. Niech to będzie też jakąś tajemnicą, ale na pewno chciałbym, żeby mój przyszły rywal lub rywalka, no bo nigdy nie wiem, kto to będzie, żeby to też była jakaś taka osoba też dosyć charakterystyczna. No tak, żebyśmy może też mogli tam jakieś pomiędzy sobą zrobić takie
Charyzmatyczna. Zamieszanie.
tak, zamieszanie, jakieś zadymy. No tutaj akurat moja rywalka jest dosyć cicha, skromna, traktuje mnie z szacunkiem, więc ja ją też traktuję z szacunkiem, no bo dlaczego mam ją tam, za przeproszeniem, gównem obrzucać? Ale przydałoby się trochę takiego pazura, no bo ja też nie jestem taką osobą spokojną, jestem dosyć chaotyczny w ogóle na co dzień, więc brakuje mi trochę takiego, wiesz, o co chodzi. <laughs>
Regularności po prostu.
No.
Czy jest między tobą konflikt a twoją przeciwniczką?
No właśnie nie ma żadnego konfliktu. Ja też jestem taką osobą, że jeżeli nie mam nic do kogoś, to go nie atakuję. Może mi się wiele rzeczy nie podobać, ale ja wychodzę z szacunkiem, tego szacunku też oczekuję. Z tego, co też nawet widziałem, ja nawet powiem szczerze, ostatnio się próbowałem do czegoś przyczepić, oglądając różne tam wypowiedzi, wywiady z Wiktorią, ale naprawdę wypowiada się dobrze. Więc no dlaczego mam ją atakować, jeżeli ona absolutnie tego nie zrobiła do tej pory? Myślę, że obydwoje podchodzimy akurat tutaj w tej walce do tego sportowo. Ona chce pewnie pokazać to, czego ona się nauczyła. No ja to, czego zdążyłam się nauczyć. No i tyle. No i niech wygra lepszy.
Czy to nie jest trochę tak, że jednak obawiacie się tej walki, nie wiecie jeszcze co z czym się je, jak podejść, stąd może nie wiecie też jak podejść do przeciwnika?
Czy się obawiamy? No ja się mogę wypowiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy. Ja się nie obawiam, ponieważ wiele umiem, wiele zdążyłem się nauczyć, jestem do tego przygotowany. Na pewno muszę się w ogóle zapoznać z wyjściem do oktagonu, no bo jest to dla mnie świeży temat, później na pewno będzie to wyglądało inaczej.
Dla mnie to jest też jakiegoś rodzaju show. No i podchodzę do tego z jednej strony sportowo, z drugiej strony rozrywkowo. Jest to też dla mnie jakaś fajna przygoda, no i na pewno wyniosę z tego dużo, dużo doświadczenia.
A wyobrażasz sobie wyjście do oktagonu? Jak to będzie wyglądać?
No mniej więcej mam to jakoś ułożone w głowie. No zobaczymy, no myślę, że nie ma co sobie za dużo wyobrażać, bo na pewno i tak rzeczywistość będzie inna. W oktagonie też będą emocje. Natomiast ja myślę, że ja ze stresem sobie poradzę, bo no nie od dziś występuję publicznie. No i to, co będę musiał pokazać, no to swoje umiejętności, no i oczywiście wygrać.
A muzyka przygotowana do wyjścia?
Przygotowana, przygotowana.
Nie chcesz powiedzieć?
Myślę, że bardzo dużo osób tę piosenkę zna. Jest to piosenka związana z Barbie i Kenem, więc myślę, że ty też ją znasz.
Da, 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 dam, da, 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 dam, da, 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 da.
<laughs> Dokładnie.
Come on, Barbie, let's go party.
Tak to tak.
A, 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 yeah. <laughs> Cudownie, to Ken. W takim razie szukaj swojej Barbie w oktagonie, nie daj się, życzę wygranej. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Ja dziękuję za rozmowę, nie dziękuję za powodzenie na wygranej, no i na pewno tak jest.
Żeby nie zapeszać.
Niedługo się widzimy. <laughs>
Dziękujemy bardzo.